Maciej Knap, dziś no Maciek nie udało się strzelić bramki, ale okazało się, że w tamtym tygodniu byłeś w jedenastce kolejki. Jakie to uczucie po
No, bardzo miłe uczucie, bardzo fajne wyróżnienie. Myślę, że fajny prognostyk na przyszłość.
Zdarzało ci się, że oprócz bramek, które no są, jak to się mówi, no wychodzisz i strzelasz te bramki, bardzo dużo asyst na boisku. A powiedz mi, grasz z numerem 7, to na jakiej ty pozycji grasz na tym boisku? Bo wszędzie cię pełno.
No, tak jak widać na prawym skrzydle, no. No, ale fajnie, fajnie, że widać mnie, że gdzieś, tak jak pan mówi, jest mnie pełno. Ja się cieszę bardzo grą. Myślę, że
Z kim najlepiej na boisku się porozumiewacie, gracie? Ja wiem, że koledzy gdzieś tam przeszkadzają, ale na nich też przyjdzie kolej. Z kim najlepiej na boisku? Max?
Myślę, że z przodu fajnie się właśnie gra z Maxiem, ale bardzo, bardzo dużo daje naprawdę Hebik.
O, właśnie mamy Maxa. Maksiu, powiedz, Maciek mówi, że najlepiej się gra razem z tobą. Jak to jest? Powiedz.
No mi też się bardzo dobrze gra z Maćkiem, oby to trwało zawsze.
No dzisiaj
Ale boję się, że jak on tak dobrze będzie grać, to zaraz go tu nie będzie.
strzeliłeś bramkę po...
No, połowę bramek chyba strzelam po asyście Maćka, ale bardzo, bardzo dobry zawodnik, cieszę się, że jest z nami.
No, tak. A powiedz mi, czy w tym roku będzie królem strzelców?
Tak.
Będzie. Myślę, że będzie.
Daj Boże, daj Boże.
Jeszcze dwa mecze, jeszcze dwa mecze.
Jak Maciek dalej mnie tak będzie trafiać w pusty cymbał, to będę.
Dobrze. Następnie będziesz ty.
Dzięki.
No, widzę, atmosfera jest naprawdę zarąbista, jak to się mówi. No to co? Gramy dalej, tak?
Gramy dalej, trzy mecze bez porażki. Trzy mecze, trzy zwycięstwa z rzędu. Oby tak do końca.
Trenerzy, którzy tu przyjeżdżają z drużynami na Radomską, obawiają się jednego. W jakiej formie jest dzisiaj Oskar? No dziś było 5-0, ale były wyniki 4-2, 4-4 i wyższe. Jak to jest? Czym to jest spowodowane?
No, myślę, że to jest dyspozycja dnia, ale bardzo fajnie, że strzelamy dużo tych bramek i myślę, że kibiców to bardzo cieszy.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Panie trenerze, dzisiaj wynik można powiedzieć, że jest regularnie, jak na Radomskiej. No dużo bramek. 5-0. Co pan powie o meczu?
No zdecydowanie nas cieszy to zwycięstwo. Wynik 5 to chyba taki, może nie zabrzmi to może jakoś zbyt ładnie, ale jednak mimo wszystko najmniejszy wymiar kary, bo tych sytuacji było dużo i gdyby kilka bramek jeszcze wpadło, to myślę, że też tutaj by nie było wielkiej niespodzianki.
Patrząc oczywiście z przebiegu meczu. Najbardziej nas cieszy to, że zagraliśmy ten mecz pod własną kontrolą. Zagraliśmy go tak, jak chcieliśmy, to my tym meczem zarządzaliśmy. Z racji tego, że wiedzieliśmy sporo rywalu i wiedzieliśmy, co chcemy grać, to od pierwszych minut, że tak powiem, było widać już tą naszą grę, te nasze działania przede wszystkim w ofensywie, ale też i odpowiednie zachowania w defensywie i chyba to najbardziej cieszy, że ten wynik jest właśnie konsekwencją tego, co robiliśmy, że tak powiem, na boisku, jak zawodnicy reagowali i jak realizowali nasze wszystkie założenia przedmeczowe.
Tak, 2 minuty, dwie bramki, no to można powiedzieć, że mecz był ustawiony.
Myślę, że no tak, na pewno ta bramka druga, po pierwszej bramce nie daliśmy jakby zareagować w ogóle rywalowi. Druga bramka bardzo ważna, gdzieś tam zareagowali, mieliśmy, myślę, że właśnie mimo wszystko po tej drugiej bramce mieliśmy takie kilka minut, gdzie troszeczkę na boisku było chaosu i być może tutaj w te kilka minut straciliśmy delikatnie kontrolę nad tym meczem, ale myślę, że ta bramka numer 3 do szatni tutaj zamknęła całkowicie jakby działania i po trosze na pewno trochę nadziei Makowianki. No druga połowa pod kontrolą, świetne wejścia zawodników z ławki, tutaj dużo też dali jakości. No bardzo się cieszymy z tego, bo tak jak powiedziałem na wstępie, najbardziej nas cieszy to, że pod całkowite nasze dyktando przebiegł ten mecz.
No i tak jak inni trenerzy mówili, przyjeżdżają na Radomską do Przysuchy i nie wiedzą, jak się zakończy mecz, do końca nie wiadomo. Dużo bramek, tego się obawiają.
Ja już kiedyś powiedziałem tutaj przed kamerami właśnie w tym miejscu, że my będziemy wygrywać, my będziemy zdobywać bramki, my będziemy cieszyć się z tych zwycięstw, jeśli wyeliminujemy prezenty dla rywali, bo było kilka spotkań, gdzie równie dobrze prezentowaliśmy się i dobra organizacja gry była, jednakże przydarzały nam się momenty, gdzie popełnialiśmy zbyt proste błędy, które finalnie kończyły się bramką dla rywala. Dzisiaj tych błędów było bardzo mało, dzisiaj tych prezentów takich było bardzo mało i w związku z tym też wiedzieliśmy, że mamy ogromną siłę ofensywną i te sytuacje są w każdym meczu stwarzane. Dzisiaj było ich kilkanaście, skończyło się na 5, więc no rzeczywiście no, to utwierdza w przekonaniu być może rywali, że przyjeżdżając tutaj do Przysuchy, do Oskara na Radomską, mogą spodziewać się trudnej przeprawy.
Ma pan takiego zawodnika z numerem 7, Maciej Knap. Co pan o nim powie?
<laughs> Maciek wie, co ja o nim myślę, więc to nie muszę mówić przed kamerami. Świetny zawodnik, dobrze się wkomponowuje w zespół. Ja tutaj nie chcę podkreślać indywidualnie tylko i wyłącznie Maćka. Maciek wykonuje świetną pracę i absolutnie wie, że jest zawodnikiem kluczowym w naszym zespole, ale podkreślam pracę wszystkich zawodników, zawodników, którzy dzisiaj wyszli w pierwszym składzie, zawodników, którzy dzisiaj wyszli z ławki, a także tych zawodników, którzy nie znaleźli się dzisiaj z powodów zdrowotnych w kadrze. Na ten wynik 5-0 pracuje cały zespół, włącznie z tymi nieobecnymi, włącznie z zawodnikami rezerwowymi. Dzięki tej pracy wspólnej dopiero można osiągnąć właśnie taki rezultat jak dzisiaj.
No nie chciał pan bardzo ocenić Maćka, ale Maciek powiedział, że Najlepiej mu się gra z przodu, jak to powiedział, z Maxem, bo tworzą taki duet, no, którego panu chyba zazdroszczą jego drużyny.
Cieszę się, że to prawe skrzydło generalnie dobrze wygląda. Max też wykonuje świetną robotę. Tak jak powiedziałem, kapitalna praca całego zespołu. Bardzo się z tego cieszę i mówię, z tego miejsca gratuluję przede wszystkim chłopakom. Ja powiedziałem im to w szatni, że wykonali kawał świetnej roboty, ale tutaj w tym miejscu również im serdecznie gratuluję, bo należy się cieszyć i podkreślać to, że dzisiejszy mecz wykonali naprawdę, w tym dzisiejszym meczu wykonali świetną robotę i oby tak dalej.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.